Zatrzymałem się na chwilę, żeby zrobić cięcie filmu, a ten już to wykorzystał i się wpakował. No, nie można mu się dziwić. Jedziemy do Tallina. W Tallinie nie pamiętam, czy byłem, chyba nie. I wieziemy tam wodę. A rozmawiamy na tematy głęboko filozoficzne, które skłaniają nas do takiej introspekcji. Patrzymy głęboko w siebie. Poznajemy siebie. Ja przynajmniej tak zazwyczaj robię. I nie wiem, czy pamiętacie z jednych, z jednego z starszych filmików, gdzie mówiłem, że tak dużo w życiu już o sobie opowiadałem w różnych sytuacjach i różnym ludziom, no, że często odczuwam wrażenie, że ludzie ogólnie zbyt dużo o mnie wiedzą. I wcześniej się, kurczę, wyhamuję? No Boże drogi, nie wyhamowałem. No przecież było migające, kiedy wjeżdżałem. Tak to trochę jest, jak, jak jedna rzecz poleci, to i druga poleci, ale ta sytuacja moim zdaniem bardzo ładnie odzwierciedla w zasadzie moje życie. Rozmawiałem kiedyś z jedną dziewczyną, kiedy już oboje dobijaliśmy do czterdziestego roku życia i no, rozmawialiśmy o życiu, jak, jak jej życie dotychczasowe minęło, jak mi minęło. I powiedziała, że dopiero kiedy miała bodajże trzydzieści sześć lat w tych granicach, napotkała pierwszą poważną trudność w życiu. I do tej pory jest mi cholera ciężko w to uwierzyć. Ja, jak to? Przeżyć, przeżyć tyle lat, większość życia i dopiero... Ja, ja po prostu nie rozumiem.
Bo z mojej perspektywy dzień bez jakiegoś wypadku, bez złego losu, bez jakiegoś, może nie, nie od razu nieszczęścia, ale jakiegoś niepowodzenia, mniejszego, większego, dzień bez czegoś takiego to dla mnie już jest to dobry dzień. Już na koniec jestem zadowolony, że no jakoś minęło. Nic mi nie ukradli, jest okej. Więc ten odcinek, najpierw wypadek, potem jeszcze mandat za czerwone światło, no to idealnie obrazuje moje życie. Jaki tekst dzisiaj usłyszałem na jednym podcaście. Gościu mówi, że optymiści zazwyczaj odnoszą w życiu sukces, a pesymiści prędzej czy później okazuje się, że mają rację. Ja wam powiem, że jest taka wiedza, którą można nabywać nie wiadomo jak długo, ale człowiek nigdy nie wpadnie na to, jak ją wdrożyć w życie. I w moim przypadku jest to niestety optymizm. Ja rozumiem optymizm intelektualnie, rozumiem jego zalety, ale co bym nie robił, o czym nie myślał, czym się nie zajmę, to większość tego czasu po głowie chodzą mi myśli pesymistyczne. Jak bardzo bym nie próbował myśleć inaczej. Czasem e, łapałem się nawet na tym, że się zmuszałem do tego, żeby myśleć pozytywnie, optymistycznie i sobie mówiłem, uda się, uda się, uda. Taką mantrę sobie aż wklepywałem. Nigdy nie zauważyłem jakichś wymiernych korzyści z takiej mantry. Zawsze bardziej podobała mi się zasada, no jeżeli coś ma się udać, to się uda. A jeżeli coś ma się nie udać, no to się nie uda. Może nie na takiej zasadzie, że wszystko jest z góry jakby przeznaczone albo nieprzeznaczone, że los jest gdzieś tam spisany w jakichś księgach, nie wiem, Akaszy czy cholera wie gdzie. Może nie do tego stopnia, no ale raczej w tym kierunku, że Jeżeli wchodzimy w jakieś nowe doświadczenie, no to oczywiście, że rezultat nie jest z góry wiadomy i podany. Mamy zdecydowanie wpływ na to, jak co się potoczy, jak co wyjdzie. Um, ale to nie jest tak, że jak tylko otworzysz własną działalność gospodarczą, to opcje są nie, nieskończone. Przynajmniej nie w mojej sytuacji. Um, no bo ja przyznam, że za pierwszym razem, jak otworzyłem własną działalność gospodarczą, to kiedy zacząłem się uczyć, jak to działa, to gdzieś tam z tyłu głowy były takie myśli, no dobra, to te wszystkie ZUSy, podatki, głupoty, to w ciągu pierwszego roku będzie trochę zmagania, ale potem osiągnę taki pułap dochodów, że to nie będę zauważał jakby tego, że jakieś tam grosiki trzeba wydać co, co miesiąc czy co rok. Gdzieś tam z tyłu głowy miałem takie, takie myślenie, że prędzej czy później do tego dojdzie. I myślałem, że prędzej niż, niż później. Prowadziłem działalność przez dziewięć lat i nigdy do tego nie doszedłem. Więc no ja jestem dzisiaj już przekonany, że wchodząc w różne doświadczenia, jest możliwa jakaś pula y, wyników. Tu jakie ładne jeziorko. Czy to my nad morzem jesteśmy? Nie, to taka zatoczka bardziej, nie? No wygląda jak jeziorko. Kurczę, aż spojrzę. Nie, no daleko od morza jesteśmy, jeziorko. Kiedyś jak byłem młodszy, dwadzieścia parę lat miałem, to byłem przekonany, że kwestia sukcesu w życiu to zależy od dobrego pomysłu. Jak masz dobry pomysł, to już jest połowa sukcesu. Wtedy bardzo dużo się mówiło właśnie o, o takich, e, takich projektach jak Google, O czym jeszcze wtedy się mówiło? No, na smartfony to było jeszcze za wcześnie. Facebooka jeszcze nie było. Nie wiem, czy YouTube już istniał. Nie pamiętam. Ale Google właśnie, pamiętam, brał się jako taki przykład, że pomysł. No i z czasem, jak zacząłem z kumplem pracować nad no, takim większym projektem, zajęło nam to trzy lata, żeby go, żeby go ruszyć. Przez te trzy lata, no, głównie inwestując pracę swoją, nie wiem ile godzin tygodniowo na to przynajmniej ja poświęcałem. Ciężko to zliczyć naprawdę. Kasę oczywiście też, ale to nie były jakieś ogromne nakłady finansowe. No ale regularnie przez te trzy lata musieliśmy coś tam włożyć finansowo. I przez te trzy lata dowiedzieliśmy się, że realizacja pomysłu, który pojawia się w głowie, no czasem to, co jesteśmy w stanie zrobić, a to, co myśleliśmy, że żeby stworzyć, tak bardzo się rozmijają, że trzeba iść na kompromisy ze swoimi umiejętnościami, ze swoim uzdolnieniem, ze swoją wyobraźnią. Czy nam się to podoba, czy nie. Oczywiście możemy się rozwijać i powinniśmy się rozwijać, ale musimy być świadomi, że jakieś... Znowu jakaś blokada, co tam się dzieje? Ciągle coś, kurczę, blokują. Nie, no tędy to ja nie przejadę. Musiałbym pod prąd. Lecimy pod prąd? Nic tam zdaje się, że nie jedzie. Nasze możliwości zawsze mają jakieś limity, których często nie jesteśmy świadomi, dopóki nie zaczniemy czegoś robić. Dlatego tak często mówi się, że no, krytykować jest łatwo. Tak, krytykować jest łatwo. Oczywiście nie zawsze jest to łatwe. Krytykować kogoś prosto w twarz. O wiele łatwiej jest to zrobić przez internet, gdzieś tam jakieś słowa wklepać na klawiaturze.
bo nie wiąże się to z jakby reperkusjami reakcji bezpośredniej. Jesteśmy bezpieczni w zasadzie w chwili tak, wydawania takiej krytyki jesteśmy w zasadzie bezpieczni. No i ciekawe też, jakiego typu ludzie krytykują, no bo ja kiedyś myślałem, że krytykują głównie ludzie, którzy faktycznie mają jakąś wiedzę, mają jakieś zrozumienie, coś do przekazania, coś do, coś, czym mogą się podzielić z innymi, coś wartościowego, do tego zmierzam. Dlatego, że kiedy ja wydaję jakąś krytykę, czy coś komentuję, no to generalnie wtedy, kiedy znam się na czymś. Oczywiście, że zdarza mi się jakiś, wysłać jakiś taki mniejszy czy większy hejt, kiedy emocje grają jakby pierwsze skrzypce. Wydaje mi się, że to się zdarza wielu osobom. Ale krytykę jaką tak, jako taką ja bardzo rzadko wygłaszam. Dlatego myślałem, że no większość ludzi tak robi, że no kiedy już coś mówią, czy doradzają, czy um, krytykują, to dlatego, że faktycznie się na czymś znają. A w bardzo wielu sytuacjach życiowych um, krytyka wynika z ego. Wiele osób po prostu czuje potrzebę, żeby, żeby pokazać innym jakąś tam swoją twarz, która im samym się podoba. Czasami po prostu chcą poczuć się lepiej, chcą się poczuć, że są kimś ważnym, czy ważniejszym, czy lepszym. Jest mnóstwo powodów, czemu ludzie dzielą się krytyką, dzielą się swoimi opiniami, zapominając o tym, że um, aby krytyka była skuteczna, chociaż możliwe, że nie zależy im na tym, żeby była skuteczna. Bardzo często ludziom zależy na tym po prostu, żeby to, żeby to wypowiedzieć, a co się potem stanie, to oni nie biorą za to żadnej odpowiedzialności i właśnie to daje im taką wolność wypowiedzi. Natomiast gdyby ludziom zależało na tym, żeby ich krytyka była skuteczna, to znaczy, żeby odnosiła taki cel, jaki ja rozumiem, że każda krytyka powinna odnosić, Czyli zmiana czegoś na lepsze, no bo jeżeli ktoś nieumiejętnie jeździ samochodem i zaczniemy go krytykować, no to ja mam nadzieję, że robimy to w takim celu, aby ten, ten człowiek um, chociażby zastanowił się nad tym, jak jeździ i coś z tym zrobił. Czy zaczął jeździ, jeździć uważniej, może spokojniej, wolniej, um, może poszedł na dodatkowy kurs. No nie wiem, żeby, żeby coś zrobił, żeby zaczął jeździć lepiej. No ja mam nadzieję, że o to chodzi w krytyce, a nie tylko po to, że ja taki łamaga, nie zna się, jest do dupy w ogóle. Ty znasz tego Wieśka? No przecież to jeździć nie umie. No to coś takiego raczej nie ma na, na celu jakiejkolwiek poprawy, jakiejkolwiek pozytywnej zmiany. Więc tego typu krytyka wygłoszona szczególnie wobec tej osoby, czy tej osobie w twarz, czy nawet za pośrednictwem, nie wiem, powiedzmy maila czy komentarza w internecie, najprawdopodobniej e, będzie skutkowała, o kurde, ja pod prąd walę. Czujecie klimat? Pod prąd lecę. Nie. To co to był za znak? Wprowadzają mnie w błąd. No zobaczcie znowu, ale to tam, to gdzie jest zakaz? Ja czegoś nie kumam. No przyznam, że zgłupiałem. No normalnie był zakaz wjazdu, tak? Trochę nie rozumiem tego oznakowania. No ale dobra, jesteśmy w innym kraju, czasami są trochę inne zasady, a czasem te zasady są trochę bardziej inne niż tylko trochę. Jak na przykład znak pierwszeństwa, droga z pierwszeństwem przejazdu w Niemczech jest znakiem czerwonym. To mnie trochę zdziwiło. No ale widząc ten znak, nadal wiemy, co to za znak, tak? Trochę mnie te znaki wybiły z rytmu mówienia, jak pewnie widać.
Dobra, tutaj ja pojadę przez miasto, dlatego że widzę tam jej znaki zapytania i chciałbym je odkryć. Więc troszkę ten plan zmienimy. Oho, czerwone światło, żeby nie było znowu jakiejś kary. Spójrzmy sobie szybko na mapkę. Parnawa. Mamy tutaj jeden znak zapytania, ok. Dobra, ten już stoi. Możemy jechać? Możemy jechać. A, o krytyce rozmawialiśmy. Więc no to wszystko, czego się nauczyłem, to wszystko, czego zrozumiałem, sprawia, że pewnie nikt się nie zmartwi, ale coraz częściej po prostu olewam krytykę, to co inni mówią. Ja się dopiero uczę to robić, więc nie jest tak, że zupełnie niczego nie czytam i na nic nie zwracam uwagi, ale coraz rzadziej y, poważnie rozważam postępowanie zgodnie z sugestiami. Niestety. A może stety, może dla mnie to będzie lepiej. Dlatego, że tak ciężko jest ocenić intencje innych ludzi, że musiałbym naprawdę ogrom swojej energii przeznaczać na to, żeby zastanawiać się nad tym, co inni ludzie mówią i radzą. Czy to ma sens, czy nie ma sensu, czy to dobra rada. Zamiast zająć się tym, na co ja mam ochotę, na czym się znam, co mi sugeruje moja intuicja, moje serce, mój umysł, moje doświadczenie, no to ja będę siedział i się zastanawiał, czy inni dobrze radzą, czy inni mają rację. Może ludzie, którzy są wysoko inteligentni, czy wysoce inteligentni, może ludzie, którzy mają bardzo dużą podzielność uwagi, że mogą zająć się intelektualnie wieloma tematami naraz. Um, może ci ludzie właśnie mają takie myślenie, że no przecież poradziłem, czemu oni tak nie robią, czemu w ogóle nie biorą tego pod uwagę, jakieś głąby. No bardzo możliwe, że ci ludzie no faktycznie są głąbami intelektualnymi, że tak jak ja Przez bardzo, bardzo wiele lat próbowali faktycznie koncentrować się na tym, co im się radzi, co im się poleca, a mimo to niczego tak naprawdę nie osiągnęli na tej drodze, a byli tylko jakby rozpraszani. Więc może dlatego te głąby nie słuchają. Ale nie martwcie się, to nie wy jesteście odpowiedzialni za ich życie i to, co oni robią, a to, czego nie robią, nawet jeżeli bezpośrednio wpływa na wasze życie, nie wy jesteście za to odpowiedzialni. Innymi słowy, to zupełnie nie wasz problem, co oni robią. Kimkolwiek oni są. To może być wasz syn, to może być wasz brat, może być szef, kolega z pracy, ktokolwiek. To może być mąż, żona, ktokolwiek. Oczywiście to nie jest tak, że zupełnie wolna Amerykanka, rób ta co chce, ta bez żadnego ograniczenia, nie ma żadnych konsekwencji. Nie, to nie jest tak. Ja po prostu mówię o tym, że nie my jesteśmy odpowiedzialni za czyny innych ludzi. Więc jeżeli komuś naprawdę zależy, żeby ktoś um, szedł za naszą radą, czy słuchał naszej krytyki, jeżeli walczymy o to, to moim zdaniem jest to nasz problem, a nie tej osoby, która nie słucha. Jest niewdzięczna. Problem leży po naszej stronie. No oczywiście nie w każdej sytuacji problem leży po naszej stronie. Na przykład kiedy w ogóle o tym nie myślimy, czy nie wiem, zapomnieliśmy, że komuś coś tam powiedzieliśmy, no to wtedy w ogóle nikt nie ma problemu. Nie ma tematu jakby. Temat jest, jeżeli chodzi ci to po głowie, spędza sen z powiek, chodzisz podminowany, no to wtedy ty masz problem.
I na takie problemy, no to ja już porady znaleźć nie mogę. To wykracza poza, poza granice mojego pojmowania świata, mojego zrozumienia świata. Jeżeli ktoś z was posiada tego typu problem, to musicie kogoś innego poszukać, bo ja nie poradzę. Nic nie doradzę tutaj. Powiem tyle, że brzmi poważnie i brzmi, jakby być może jakiś profesjonalista mógł tutaj coś doradzić. Może jakiś pomysł ma? No wiecie, jak to jest z profesjonalistami. Nie, nie, nie jedną historię słyszeli, nie? I w większości sytuacji to, z czym my przychodzimy, już ktoś im wcześniej opowiadał. Czy się przez to poczujemy lepiej czy gorzej, to bardzo często tak właśnie jest, że nasz problem nie jest aż taki wyjątkowy i taki oryginalny, jak jakby się nam mogło wydawać. Miasto czy wieś? Jak to nazwać? Wygląda jak wieś, chociaż takie ma motywy miasteczkowe też, nie? Niektóre właśnie miejscowości to ciężko tak podzielić. Czy to już miasto, czy jeszcze nie? Moje miasteczko właśnie takie jest. Jak się kręci człowiek po centrum, bloki teraz to teraz nawet kilkunastopiętrowe w moim mieście już budują, no to już takie, no na wsi takich bloków nie ma, więc to chyba już nikt się nie zastanawia nawet, czy to wieś, czy to miasto. Miasto, miasteczko. No ale są takie obszary w moim mieście, że to ja się zastanawiam, czy to jeszcze moje miasteczko, czy już jestem na wsi. Dobra, tutaj już dojeżdżamy praktycznie. Jeszcze zupełnie nie przestało padać. I co, tutaj dowozimy tą wodę w takie miejsce, jakby stąd miała wyruszyć w dalszą podróż. To tak trochę wygląda, nie? No bo co tutaj jest? To nie wygląda jak sklep. A może to jest i sklep.
Gdzie to ja tutaj mam wjechać? Gdzie to? Tutaj jest to miejsce. A może to jest i sklep? Nie wiem. Pewności nie mam. Okej, tutaj trochę, trochę trzeba się złamać z tego, co widzę. Takie najbardziej banalne to parkowanie tutaj nie jest. No i trzeba by to będzie poprawić pewnie. Ty. Jednak udało się, tylko mi jakoś jest tak krzywo. Obawiałem się, że zawadzę. Dobra, wyjedziemy stąd i postawimy się prosto, ale było zaliczone już, kurczę. Niepotrzebnie wyjechałem. No i dobra. Udało się. Poziomu jeszcze nie weźmiemy, bo dopiero co braliśmy. Tak, jeszcze kawał drogi. Dobra, chyba na dzisiaj starczy tego jeżdżenia, co? Widzimy się następnym razem.